Kultowe Kamionki jako prolog i trzy odcinki specjalne zlokalizowane na terenie powiatu dzierżoniowskiego. Blisko 44 kilometry oesowe podzielone w sumie na 11 prób sportowych i 2 dni rywalizacji wśród blisko 90 załóg, czyli drugi rajd Bielawa.
Tegoroczne odcinki przebiegały, były to nowe odcinki, były inne niż w tamtym roku. Roztocznik, Byszów, Słupice, Uliczno, Jaźwina i Ratajno, Przystonie, Ligota. To były trzy odcinki. Odcinki były szybkie, bardzo szybkie, chłopaki, ale i też wymagające, co było widać po niestety samochodach, które nie dojechały do końca.
Bardzo, bardzo fajne, szybkie, wymagające odcinki, nawet niektóre, że tak powiem, niebezpieczne, co sprawiało nam jeszcze większą frajdę z jazdy.
Rajd bardzo ciekawy, bardzo szybki, nowe próby. Wczoraj rozpoczęliśmy zmagania klasycznym odcinkiem w Kamionkach, jechanym dwa razy pod górę. A dziś nowe odcinki, właśnie bardzo szybkie odcinki, trudne technicznie. Fajna organizacja, świetny pomiar czasu, wyniki dostępne na żywo, bezbłędne. Także rewelacja. Piękna pogoda nam tutaj sprzyjała. Nic tylko w takich warunkach jest bardzo fajnie się ścigać.
Były lepsze, były bardziej wymagające na pewno. Także bardziej mi się podobało w tym roku. Troszkę jednak te odcinki były lepsze.
Doskonale poszło podczas tegorocznej edycji rajdu miejscowym załogom, m.in. braciom Shell.
Plan wykonaliśmy w 100%, bo chcieliśmy wczoraj podgonić w Kamionkach. Znając tą trasę, chcieliśmy sobie zrobić jak najwięcej przewagi i rozpoczynaliśmy dzisiejszy dzień z 30-sekundową przewagą. No, dzisiaj udało się dopiąć temat. Wszystkie odcinki w klasie wygrane, ponad minuta przewagi nad drugą załogą w klasie, także jest bardzo dobrze.
Wielu nawet doświadczonych kierowców przekonało się jednak, że odcinki w rejonie Bielawy to niezwykle trudne rajdowe trasy.
Tutaj margines błędu jest bardzo mały, a praktycznie go nie ma tak naprawdę i mimo, że powinniśmy pamiętać i traktować rajdy jako zabawę, no bo my się tu nie ścigamy o pieniądze, o jakieś wielkie nagrody, tylko tak naprawdę o satysfakcję i o frajdę, bo rajdy na przykład mnie osobiście dają dużą frajdę, ale tak jak wspomniałeś, jest to ryzykowny sport i bezpieczeństwo powinno stać na pierwszym miejscu zawsze.
Dzięki zaangażowaniu sporej grupy współorganizatorów bielawski rajd był elementem większego cyklu zawodów.
Organizowaliśmy to wraz z Osirem Bielawa. Tak jak zawsze współpracujemy już od 3 lat praktycznie z Osirem Bielawa. Do tego rajdowa Kotlina, w związku z że razem z rajdową Kotliną organizujemy ten puchar, ponieważ drugi rajd Bielawa to była trzecia runda amatorskiego Pucharu Ziem Zachodnich, który żeśmy razem stworzyli w tym roku. Jeszcze będzie jedna runda w tym roku u nas i cały rok będzie tak zamknięty.
Bazą zawodów była bielawska pływalnia Aquarius, gdzie zlokalizowany był także honorowy start i meta zawodów. Jednak sporo kibiców pojawiało się także na trasach. To najlepszy dowód na to, że sporty motorowe cieszą się wciąż niesłabnącą popularnością.